Przepustka bitewna i wybory czołgów za żetony nie są na pewno łatwe, ale słuchajcie, zrobimy sobie dzisiaj listę tych czołgów. Od tych lepszych do tych gorszych, żebyśmy mieli jakiekolwiek pojęcie na temat tego, czym się kierować, czym te maszyny są dobre, w czym są słabe i żeby zdecydować, który z tych czołgów wziąć na przykład jako pierwszy, bo rozumiem, że część z Was nawet jeszcze niektórych maszynek nie wybrała. A tutaj mamy ten odcineczek, który Wam na to pozwoli, przynajmniej częściowo, bo tego najnowszego czołgu niestety wziąć nie będziecie mogli, czyli tego Ruska, wiecie, z tym działkiem, systemem ładowania, bla, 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 to teraz nieistotne. Tak jak widzicie, tych czołgów na przestrzeni lat Wargaming zaczęło dorzucać więcej i więcej i więcej. Mamy co roku, czyli w tych trzech etapach przepustki, po dwa czołgi wrzucone, żeby nas zachęcić do tego, żeby tę przepustkę robić jako taki dodatkowy aspekt, żebyście mieli kolejną maszynę w garażu i tak dalej, i tak dalej. Więc czym się kierować przy wyborze właśnie tych maszynek? No na pewno waszym stylem gry przede wszystkim, bo to jest mega ważne. Jednak styl gry to jedno, a to, co oferuje maszyna, to coś zupełnie innego. I dzisiaj sobie chwilę o tym pogadamy, robiąc właśnie tę listę. Zanim to jednak zrobimy, chciałbym was zachęcić gorąco do tego, żebyście skorzystali z linku na dole, jeżeli kupujecie gry. To sprawdźcie sobie mojego refa, jeżeli chodzi o Enebę. Macie tutaj bardzo dużą ilość tytułów, jeżeli chodzi o samą bibliotekę, 38 tysięcy, więc sporo. Ktoś tam coś tam kupił. Macie też bardzo fajne promocje na niektóre tytuły. Macie e-karty do gier, czyli do Robloxa aż się zacząłem, do PlayStation Store'ów, na Steam, etc., etc. Co ciekawą opcją są karty podarunkowe. Karty podarunkowe na Netflixa, Google Play, Allegro. Wiecie, do wszystkich sklepów tutaj możecie to znaleźć, więc jak ktoś by chciał zrobić jakąś niespodziankę swojej bliskiej osobie, kumplowi, nie wiem, etc., etc., zawsze możecie z tego skorzystać. Doładowanka na PSN-a są, doładowanka na Xboxa w postaci Xbox Game Passa są. No oczywiście jest też cała reszta, ale chciałbym wam pokazać, tutaj jest na samym końcu taka ciekawa zakładka jak tanie gry. Wchodzicie sobie w tę zakładkę i otwiera wam się cała fajna biblioteka z tytułami dosłownie za niską cenę. Od kilku złotych, 4, 5, do tam kilkunastu, do 20 złotych możecie zgarnąć mega dobre tytuły, być może w takim nostalgicznym systemie akurat część z was skorzysta. Także klikajcie w link na dole, sprawdźcie sobie ceny, czy wam się to opłaca i zachęcam gorąco. Moi kochani, ale to nie wszystko. Dlaczego? Dlatego, że tak jak widzicie tutaj na ekranie, specjalne dropy u mnie na kanale ruszają. Jest to wyselekcjonowana grupa twórców, którzy na Twitchu będą mieć właśnie te fanty. O co chodzi? Od 20 do 24 będziecie mieć do zgarnięcia emblematy, rezerwy i zasoby w postaci apteczek, żarcia i tak dalej, i tak dalej. Więc wpadajcie do mnie w tym tygodniu od czwartku do niedzieli, tak jak widzicie, do 24.
W sumie to do poniedziałku te fanty będziecie mieć dostępne. Jednak w przyszłym tygodniu również coś będzie i będzie to kamuflaż. Dlatego zapraszam gorąco i no co, widzimy się na Twitchu. Ja dzisiaj będę grał Sharmorą ze stylem Shelby i będę robił właśnie misję od Wargamingu, żeby dostać te dropy na kolejny tydzień. Więc jeżeli chcecie, no to wpadajcie, zobaczycie, jak ten czołg się spisuje. Jeżeli opuściliście odcinek na YouTube, to nic się nie martwcie, cały dzień będę tym prawdopodobnie pykał. Do zobaczenia. Moi państwo, moi mili, jedziemy z tematem. Zaczynamy sobie układać tę tier listę od obiekta 777. I powiem wam tak, zanim wyszły te moduły, ja strasznie hejtowałem ten czołg. O Jezus Maria, jak ja hejtowałem tę maszynę. Obrzydliwy gun handling, działo po prostu skupiało lata, jeszcze było niecelne. Nie dało się tym grać, przynajmniej ja nie byłem w stanie. Jednak odkryłem, że dobry zestaw modułów na tej maszynie jest w stanie zdziałać cuda i zmienić ten czołg nie do poznania. Więc gdy wyszło -8, gdy wyszły te wszystkie eksperymentalne moduły, gdy doszło turbo i tak dalej, i tak dalej, no ten czołg wręcz stał się jednym z moich ulubionych. Pomimo tego, że bardzo mało nim grałem, będzie to dla was może zaskakujące. Nie dam go do kategorii gówno, gdzie dałbym go 4 lata temu. Dam go do kategorii dobre i postaram wam się udowodnić, że jest inaczej. Z każdym, w tym roku opanowałem już do końca ten czołg, wiem, jak on działa, z jakim zestawem modułów będzie się spisywał najlepiej i może nawet zrobię o nim odcinek. Bezeta. Bardzo ją lubię. Jest to troszeczkę zmieniona polska ciężka dziewiątka. Tutaj mamy praktycznie takie samo działko. Tutaj chyba wszystko, nawet jeżeli chodzi o działo, przynajmniej jeżeli chodzi o celność, funkcjonuje w tym samym systemie, ale ma troszkę mniej alfy z tego co pamiętam i niestety nie ma tyle pancerza. Za to mam wrażenie, że szybciej jeździ, więc daję do kategorii daję radę, jednak nie wiem, czy wam się spodoba, bo tak jak polska dziewiątka fajnie dinga, fajnie odbija tym frontalnym pancerzem, wbrew pozorom przynajmniej ósemki, siódemki, dziewiątki, no z niektórymi dziesiątkami to tak naprawdę nie ma żadnego znaczenia, bo i tak cię przebijają, ale ta bezetka niestety ma gorzej. No dobra, Erak, z nim <laughs> ja bym go w ogóle dał najchętniej tutaj. Ale po tym nerfie i po tym, co zrobił Wargaming, jest to dla mnie zupełny bezsens. Więc dajemy go do kategorii daje radę, bo ta maszyna dostała takiego nerfa, mam wrażenie, że na którego nie zasłużyła. Kontrolowanie power creepa przez obcinanie czołgom wszystkich fajnych statystyk i sprowadzanie ich do po prostu zwykłych szaraczków, według mnie jest niefajne. I uważam, że ten czołg nie zasłużył na tego nerfa, którego dostał i my niestety nie możemy się cieszyć fajną maszyną, fajnym czołgiem z dobrym, przyjemnym działem, gdzie można było dawać snapy. No już nie ma w sobie czegoś takiego, co mogłoby zachęcić ludzi do grania właśnie tą maszynką. Zresztą to też widać po matchmakingu, rzadko kiedy go widuję, bo Zostały mu ucięte najzwyczajniej jaja, chociaż nie jest to zła maszyna, tak wyżej go dać nie mogę. Lorka, i tutaj mam problem, bo ja najchętniej umieściłbym ją w kategorii dobre. Grałem nią ostatnio, gra się nią przyjemnie. Mamy definitywnie jedno z najfajniejszych, najprzyjemniejszych działek, jednak znowuż pena. No, nie mamy peny. Mamy świetną wieżę, moim zdaniem tak, bardzo dobra wieża na 9. poziomie, ale cholera jasna, papierowy kadłub. I co zrobić, jeżeli nie mamy miejsca do grania na wieżę? No, nic z tym nie zrobimy. I tak jak dostała buffa, tak wydaje mi się, że ten buff jest niewystarczający i chciałbym ją dać wyżej. No chciałbym, ona powinna być gdzieś pomiędzy daje radę a dobre, ale zostawię ją na razie tutaj. Czyli nie możemy wycisnąć maksymalnego potencjału z tego czołgu w momencie, kiedy nie możemy schować kadłuba, bo side scrapa tym też nie zrobimy. I czy to tylni, czy to przedni, nie ma to żadnego znaczenia. Tutaj musimy grać na wieżę. Jeżeli tego nie mamy, no to jest totalna, totalna lipa. Co do tego nowego tworu, sam nie wiem, czy on powinien wylądować w kategorii dobre. Teoretycznie mamy te trzy pechy w magazynku. No mamy. Mamy fajny pancerz na wieży. No jest. I side scrapa zrobimy? No nie zrobimy. Wiecie co? Ja nie chcę się nastawiać i wystawiać wam tutaj na piekło, więc dam go do kategorii daje radę. Po prostu wrzucam go na razie do kategorii daje radę, chociaż uważam, że na spokojnie mógłby dla mnie personalnie siedzieć w dobre. Tak, uważam też, że większości średnio będzie w stanie podpasować, bo tak, side scrap ciężki, graj na wieżę fajne, używanie tego systemu magazynka odwróconego, no jest spoko, ja potrafię się w tym czołgu odnaleźć, ale nie wiem, czy cała reszta będzie. Więc na razie tutaj wrzucę go do kategorii daję radę, jeżeli coś się zmieni, to dam wam na pewno znać. No i teraz creme de la creme, widzowie, mój ulubiony czołg, nie chcę o nim nawet gadać. I to jest bardzo personalne, co teraz robię, bo ja z tym czołgiem mam ostrego bifa. Pamiętam, jak nim zagrałem kiedyś, gdy to wyszło i myślałem, że to będzie fajne do podbijania, że to będzie trochę takie SU z linii do dzika, czyli do 268V4, no niestety nie było i się strasznie zawiodłem i poziom irytacji, jaki we mnie wywoływał ten czołg, jest po prostu zbyt duży. A więc ta maszyna definitywnie mi nie leży. Nie mamy wieży, to po pierwsze, nie mamy jakiegoś super fajnego działa, nie wiem, ja nie lubię tego czołgu, niby ma odbijać, a nie odbija nic, ani to jest celne, ani to... Żadna charakterystyka w tym czołgu do mnie po prostu personalnie nie przemawia. Jest to bardzo osobisty odbiór, ktoś z was może powiedzieć, że to jest super maszynka i spoko bardzo. Jednak to jest moja tier lista, ja hejtuję ten czołg i mówię mu nie i nigdy się z nim nie polubię, nawet jakby go zbufowali 30 tysięcy razy, nawet bym tym nie chciał zagrać. KPZ-cik po tych zmianach, słuchajcie, ten czołg jest spoko. Jeżeli lubicie te tryby, jeżeli lubicie sobie postać w krzaku i posnajpić, albo czasami wykorzystać właśnie ten drugi tryb do ataku, no to będzie genialna maszyna dla was.
Po tym bufie chory DPM, szalona wartość, mógłby na spokojnie być w topce, ale ja go wrzucam, nie mogę tym grać, bo i tam cała sterta przekleństw. To nie jest po prostu moja bajka, a jak nie jest moja bajka, to tutaj zrobiłem mu specjalną, specjalną rubryczkę, specjalny ranking, jednak znowuż lubicie snajpić, lubicie tedeczki, lubicie siedzieć w krzaku, ten czołg będzie dla was. No to moi drodzy, Kobra. Ten czołg zasługuje na pewno na słowa uznania, jeżeli chodzi o toksyczność. Jedna chyba z bardziej toksycznych maszyn na 9. poziomie, o ile w ogóle jakiekolwiek inne są blisko tej maszyny. Mamy chory magazynek HEK-owy, który możemy zmieść przeciwnika. Możemy tym czołgiem wyzerować 10. poziom. Jeżeli chodzi o średniaka, możemy tym wyzerować niszczyciela czołgów i tak dalej, i tak dalej, używając właśnie tych heszy. Czy Kobra jest dla każdego? Otóż nie, trzeba się nią trochę pobawić, trzeba nakombinować. Sytuacyjnie będzie genialna, na dłuższą metę może być ciężka w obsłudze, bo to nie jest super łatwa maszyna. Co ciekawe, posiada pancerz, posiada chory, chory obrót tutaj kadłuba, więc z tym musicie się też liczyć, że wszystko pod działko ja bym raczej brał, żeby tak nie irytowało właśnie strzelanie tą maszynką, bo przeładowanie ma długie, to może boleć, jednak uważam, że kobry niżej dać po prostu nie można. Kolejną maszyną jest Char Futur. Char Futur jako jeden z pierwszych czołgów, które wyszedł, posiada wszystkie cechy dobrego meda. I daję wam gwarant, że jakby Wargaming zrobiło gdzieś z tego czołgu kiedyś jakąś premkę, to ludzie by się na to rzucili, graliby tym i spamowali tym 24/7, a ósme tiery byłyby martwe, dlatego że Char Futur jest jednym z najpopularniejszych czołgów na 9. poziomie. Pomimo tego, że to nie zarabia, pomimo tego, że nie jest to żaden super czołg drzewkowy, tylko czołg nagroda, to jest grywany przez całą masę właśnie graczy. Mamy 4 pestki w magazynku, strzelamy co 4 sekundy, ale mamy spoko kamuflaż, mamy dziwny profil, który odbija całą masę pestek, mamy fajne, celne działo, dobrą penę na podstawie i na goldzie, co powoduje, że ta maszyna jest mega popularna wśród graczy. Dlatego nie można dać go niżej, gra mi się nim przyjemnie, markowanie tego czołgu zawsze jest fajne, można tym zagrać pod spota, można tym zagrać pod uszkodzenia. Nic na tym czołgu nie sprawia mi personalnie problemów i uważam, że jest to w ogóle jeden z lepszych medów w grze, który jest dostępny za żetony. Dlatego mam taki problem z tym lightem, że go tak wykastrowali. Szkoda. Moi drodzy, kolejną maszyną, jaką będziemy mieć, to jest Kunze Panzer. I tak na dobrą sprawę wrzuciłbym go do kategorii gówno, ale tego nie zrobię, bo da się tym grać. Czołg, który posiada dwa tryby, ten tryb snajperski i ten tryb, i wiecie, tam do jazdy i tak dalej, i tak dalej. Moim zdaniem to trochę taki przekombinowany, Czołg, który chce być leopardem, ale nie domaga. Dosłownie, ten czołg nie domaga w byciu leopardem PTA i nigdy domagać nie będzie. Jest to maszyna dla mnie, tak jak mówiłem, przekombinowana, nie mająca większego sensu i zastosowania w sumie w dzisiejszym randomie. Więc jak ktoś lubi się pobawić, prawdopodobnie zagra tym trochę gierek, ale mając do wyboru Char Futura na dłuższą metę, nawet o tym czołgu nie będzie pamiętać, nie spojrzy już na niego ponownie. Jak wejdziecie na czarka, no to tutaj już się robi kaplica, można go zezłomować albo trzymać w garażu, niż się kurzy.
Hey, wake up.
Moi drodzy, kolejną maszyną jest nic innego jak Phase One. Tutaj, widzowie, topka. W przypadku tego czołgu możemy mówić tak naprawdę o nim godzinami. Jest to maszyna kompletna. Dlaczego? Dlatego, że jego pancerz, jeżeli chodzi o tę górną płytę i dolną, pod dobrym kątem jest w stanie coś odbić, a górna odbija nawet pod zwykłym, jeżeli oczywiście nie są to czołgi 330 peny, wiecie, o co chodzi. Potrafi dingać kadłubem. Świetna wieża do momentu, kiedy coś właśnie 340 penki was nie zacznie bombić, bo wtedy takie 50 na 50 wchodzi, a tak naprawdę nawet więcej, jeżeli nie jesteście dobrze ustawieni. Cypel potrafi być mega strollowany. W sensie, że włas. Od tego włazu często się jestem w stanie odbić. No tak jest skonstruowany ten czołg, lepiej strzelać po wieży, jak się tę wysoką penkę ma. Jednak zrobimy tym side scrapa, zagramy tym na 10. poziomy bez większego problemu. Mamy fajną wieżę, fajne opuszczanie, bardzo dobre opuszczanie. Mamy świetną penetrację, 340 penki pozwala nam na komfortowe przebijanie mamutów, co jest super sprawą. A peczki też domagają, więc wszechstronny czołg. Nie będzie sprawiać problemu. Jak złapiecie gdzieś miejsce do grania na wieży, to będziecie siekać na prawo i lewo. Jedna z najstarszych maszyn, tak jak Char Futur, i ciągle w topce. Te czołgi nie wypadają z obiegu, ciągle są uwielbiane przez graczy i ludzie po prostu chyba lubią te dwie maszynki. Weźmy sobie tego Czecha. Czy ten Czech zasługuje na kategorię dobre? Jest to czeski pojazd ciężki z dopalaczami, ale ja nie widzę w nim nic specjalnego. Oprócz tego, że ma znowuż taką mechanikę dorobioną na siłę. No zrobili tym Czechom te turbodopalacze z tych chińskich czołgów. Wow, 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 ale tutaj szaleństwo. Czyli próba znowuż takiego, nawet nie wiem jak to określić, wrzucenia czegoś nowego do czeskiej nacji, pomimo tego, że to już istnieje w innej odsłonie. Takie to jest, wiecie, trochę przekombinowane i zupełnie bez sensu. Ten czołg znowuż oprócz tych turbodopalaczy niczym się nie wyróżnia. Ani to nie ma jakiegoś super DPM-u, ani to nie ma jakiegoś super pancerza, ani to nie ma jakiegoś celnego działa i tak dalej, i tak dalej. To sobie po prostu jest i to jest czeskim czołgiem z dopalaczem. I to wszystko. To są właśnie zalety tej maszyny. Czy można byłoby chcieć więcej od tego czołgu? Jak najbardziej. O dziwo, mam wrażenie, że z tych wszystkich czołgów, które tutaj grałem, tym robiłem najlepsze wyniki. Nie mam zielonego pojęcia, Czy to jest kwestia tego, że były dopalacze właśnie <laughs> używane w dobry sposób, czy po prostu randomki mi oddawały. Ciężko mi powiedzieć, ale złe to na pewno nie jest, więc można tym sobie popykać. Wracając do tematu, została nam jeszcze niszczarka amerykańska. No ten TS-ek. I powiem wam, że... Powiem wam tak. Ja bym go umieścił personalnie w kategorii dobre, bo mam takie uczucie, że to jest raczej maszyna dla mnie personalnie dobra, bo ma świetne działo. Ja go umieszczę w kategorii dobre, chociaż dla większości raczej powinien być w kategorii daje radę, chociaż mi się on cholernie podoba. 400 na bombie, opuszczanie minus 7 też jest spoko. Praktycznie 3000 bazowego DPM-u, bez dosyłacza, bez załogi, bez racji, bez niczego. Na sucho, czyli nieźle. Jeżeli lubicie grać pod DPM, to jest troszeczkę takie działo E5, wiecie, no chociaż tej peny tutaj nie mamy takiej pięknej i wymalowanej, bo mamy jej 320, musiałem sprawdzić, także 320 penki, więc gdzieś tam do tej piąteczki trochę jej brakuje. Jednak jak już złapiemy kogoś lewym przyciskiem myszy, zaczniemy mielić, to ta wieża też coś poodbija i ten kadłub czasami będzie dingał te maszynki, które mają około 300 penki gdzieś tam na tych APCR-ach, więc tutaj łatwego przebijania górnej płyty nie ma. Oczywiście znowuż, gdy wchodzą te hity 340+, no to większość tego czołgu jest przebijalna, ale to się tyczy tak naprawdę każdej z tych maszyn, którą tutaj widzicie, więc tragedii nie ma. Specyficzna maszyna do grania, bo wieża osadzona z tyłu może powodować problemy u niektórych, ale powiedzcie mi, co sądzicie o tym rankingu i czy w ogóle wam to odpowiada. Jeżeli chcielibyście napisać mi, jakie są wasze top 3 maszyny z tych czołgów za żetony, to to zróbcie, a ja spośród tych osób wylosuję zwycięzców 3 na 5 paczuszek. O, 3 zwycięzców po 5 paczuszek, żeby było ciekawiej. Dlatego piszcie w komentarzach oczywiście, które z czołgi was zainteresowały najbardziej. Także dziękuję za dzisiaj, trzymajcie się. To jest mój ranking czołgów. Jeżeli chodzi o te maszyny za żetony, wybierajcie mądrze, wybierajcie z głową. Ta maszynka, pamiętajcie, będzie dostępna dopiero podczas trwania drugiej przepustki, bo dopiero wtedy zgromadzimy 28 żetonów, więc na razie do niej dostępu nie macie. Kochani moi, jedziemy z AE Phase'em. Jest to maszyna wszechstronna, czyli możemy nim zagrać na wieżę, możemy nim zagrać na sajdzika. Mamy świetną penę na Goldzie 340, 258 na podstawie. Czego chcieć więcej? No, nie wiem, czy możemy oczekiwać czegoś więcej od takiego czołgu, który jest za żetony. Nie daję wam za to gwarant, gdyby to i Szarfutur były czołgami premium. O Chryste Panie, to byłaby bajka, dosłownie bajka. Zobaczymy tylko, czy uda się coś zrobić w tej rundzie. Niby matchmaking wygląda fajnie, ale pamiętajcie, że to jest w dzisiejszych czasach bardzo zwodnicze, czyli matchmaking, czyli losowanie czołgu wygląda fajnie, a co z tego, jak rozjazd jest jakiś dziki? Rozjazd jest totalnie nietypowy i nic nie możesz zrobić, pomimo tego, że masz dobre czołgi.
Więc zobaczymy, jak będzie w tej rundzie. Oczywiście się po niego nie wychylam, żeby spróbować dać mu pestkę, bo to mnie rozniesie. Zagramy sobie to chyba na spokojnie. Fejzik. Piękna maszyna, przyjemna dla grania, do grania, dla graczy. Jedna z pierwszych maszyn, które zostały wypuszczone do tego Battle Passa. Mam wrażenie, że Wargaming tutaj dość mocno wjechało z tymi żetonami za pierwszym razem. Tymi czołgami za żetony za pierwszym razem. Ojej, oj. No będzie tutaj stał tym Conquerorem i będą problemy, żeby fajnie sobie pograć, to na bank. I to też jest właśnie irytujące. Możesz, ziomek, się przesunąć, bo chciałem pestkę strzelić. Opa, dzięki. Jak on tak będzie grał, to go zaraz rozniesie. On tutaj nie może grać tym czołgiem w ten sposób. Nawet jakby chciał, to nie za bardzo ma jak. No ja mam... <laughs> W sensie... WZ ze snajpy, proszę państwa. WZ ze snajpy. <laughs> Ludzi już odpina, moim zdaniem. To już jest gruba odpinka. I odklejka. No, snajpiące WZ-y i to jest właśnie to, o czym wam mówiłem, że często ludki po prostu nie grają już tego w żaden sposób. I to jest naturalne, no po co masz tutaj wjeżdżać, skoro możesz sobie zająć świetne pozycje i grać pod swoje TDki. Nie ma to większego sensu. Ale jest 3 prezencik, no to co? Zaczynamy gościa farmić. On tutaj za bardzo nie będzie mógł grać. Ja chyba pestki nie dostanę, więc mogę się wychylić. O, dostałem jednak. Czyli on musiał grać wysoko, okej. Ale irytujący jest ten Conqueror, co? Nie wychylę się po to, nie mam też zamiaru po to zjeżdżać, bo 700 piona już robi robotę. Więc słuchajcie, się cofniemy. No i tak, ta drużyna, która gra tutaj agresywnie, przeważnie przegrywa. Przeważnie przegrywa Mordor, dlatego że te pozycje do trzymania po jednej i po drugiej stronie są za dobre. A więc zobaczcie, że dodanie tego podjazdu, żeby ludzie mogli w końcu zacząć grać Mordor, i tak i tak niczego nie zmieniło, <laughs> bo ludki zaczęły sobie grać rampę. Ale dobra, mamy fajną maszynkę, więc wyniesienie turtla powinno być tylko i wyłącznie formalnością z tą peną, elegancko.
Fejzik jest przecudowny. Uwielbiam. Uważam, że to jest ogólnie jedna z lepszych dziewiątek w ogóle w grze. I jeżeli będziecie grać na spokojnie, skupiać do końca, to swoje sfarmicie. Szkoda, że KW5 pojechała na drugą stronę, no bo przez to nie mam dostępu właśnie do uszkodzeń. A widzę, że chłopaki na Conquerorze i na MX-ie też nie za bardzo chcą się ruszyć. Czy mi jakaś w ogóle rotacja tutaj cokolwiek da? Podjazd wodą na Miela na MX-a na razie jest totalnie niemożliwy. Nie ma opcji, żebym to zrobił. O, on tu jedzie. No dobrze. On chyba będzie grał skałkę na krótko, takie mam wrażenie. No chyba, że się w końcu zdenerwuje i będzie chciał się wychylić gdzieś na side scrapie. Dokładnie. No ten Leopard na pewno zaskoczył te 700 pionę, ale on nie może też grać u góry, bo go rozerwie. Także widzicie, to jest to, o czym mówię. W dzisiejszych czasach nawet matchmaking, gdy jest dobry, niczego to nie zmieni, bo design map jest jaki jest, bo ludzie grają jak grają. No i weź teraz zachęć kogoś do tego, żeby grał inaczej, skoro nie musi. A to przed Wargamingiem cała masa roboty, słuchajcie, cała masa roboty, zmian na mapach i tym podobnych rzeczy. Już nawet nie mówię o balansie czołgów, bo to jest dość zabawne. Nie wiem, czy gracie w Path of Exile, ale tam patche, jak wychodzą, to są przeolbrzymie. Tam prawdopodobnie jeden patch na sezon to jest jak patch sprzed 2 albo 3 lata w World of Tanks. <laughs> Taka ciekawostka. Okej, mamy 2300 uszkodzeń zrobione. I co ja tym phase'em w tym momencie, gdy dostałem tę pechę od WZ, bo ta pecha od Conquerora to nic, ale ta pecha za 700 prawie od WZ, gdzieś tam ze snajpy stąd, chłop się ustawił, mnie delikatnie przeorała. Ty, no jak tak będziesz stał, to on nie... Kurczę, musiałby się inaczej ustawić, ziomeczek. Bo tak to po prostu zasłania cały podjazd i nic nie można zrobić. O, właśnie. No, trzeba było zrobić to wcześniej. 2700. Szkoda, szkoda. Szkoda 700 piony. Ale znowuż, celne działko, można się wychylać, można strzelać tak naprawdę bez mierzenia na takim dystansie tym czołgiem. Bo działo jest praktycznie cały czas, widzicie to, skupione. Nie boli granie taką maszynką jak ta. Wręcz odwrotnie, większości osób powinno sprawiać frajdę. No granie na wieży tutaj. Ja się czuję jak szef. Strzelenie po tym włazie i trafienie tej pestki też nie jest jakieś łatwe dla przeciwnika. Ten włas bardzo dużo odbija. No może nie w tej grze, bo widzę, że mam dziurę zrobioną na wylot, ale wiecie, o co chodzi.
Miel jest u góry, więc też muszę uważać. Ale 3700 siadło. 3700 siadło, a narzekajek nie będzie. Szkoda tylko, że 700 piona się nie cofnęła szybciej. Gdyby on się cofnął szybciej, miałbym tutaj jeszcze jakiegoś kompana do grania. I ja się zastanawiam, czy ja stąd powinienem spróbować jakoś uciec, no ale jak mam stąd przerotować, gdy jest czołg lekki i buraska? A wykonalne. I znowuż, widzicie, ja nie muszę zbyt długo mierzyć. Ja tutaj mam stabilizator, dosyłacz i AP. On mi gdzieś stąd chyba dał, nie? Ale zaraz sprawdzę. Nie tu. O, wiecie jak to blisko było? Bardzo blisko, żeby to go trafiło. A szkoda, nie udało się. Czy robić presję? Ja chyba muszę zrobić cokolwiek tutaj. Ale wjazd tego konia, gdy będzie dobrze ustawiony, no nie za bardzo. O, to poleciało w ogóle jakoś krzywo. Staram się im pomóc, żeby jakoś te fragi powyciągać. Powinienem prawdopodobnie wjechać w Conquerora, ale też podjazdu jakiegoś łatwego pod niego nie mam. Wyczyścili mi całe zielone, więc zaraz po mnie przyjadą, ale 400 jest. Chociaż utrzymanie tej pozycji nie było łatwe. Strata HP na początku, smuteczek. Ej, on chyba uciekł, mądry. O, nie uciekł. Ach, myślałem, że dam tak ładnie po dupsku. No trudno. I tak, i tak, moi drodzy, nie ma to wielkiego znaczenia, czy to wejdzie, czy ja go zabiję, czy ja tutaj na tym wychyleniu się zginę. Dlatego, że gra już się skończyła. Co do samego Phase'a, uważam, że jest to maszyna wszechstronna, że jest to maszyna, którą będziecie mogli sobie fajnie pograć i się po prostu dobrze bawić. A jak ktoś chce, to szarfuturek jako opcja zastępcza, jeżeli wolicie medy.